Yo, siemanko, z tej strony Fifik, tak, dzisiaj jesteśmy bez skina. A to dlatego, bo jesteśmy na wersji 1.21.6 i na tej wersji po prostu jeszcze nie ma skina dostępnego, nie mam jeszcze, ale za to mam Stefanka. Takie imię mu nadałem i tak, to jest Happy Ghast. To jest Happy Ghast. I nie wiem, czy coś jeszcze dodali w tej aktualizacji. Wydaje mi się, że nie, ale to, że dodali Happy Ghasta, na którym można stać, no, Stefanek! O, na którym można normalnie se stać i można kilka osób na nim podróżować, to to jest naprawdę dużo, jak dla mnie, i spoko, że coś takiego sprowadzili, bo nie było jeszcze nic takiego. Na żadnym zwierzęciu nie było można jeszcze stać i to jest bardzo fajna opcja. I no i dobra. I to jest w ogóle dziwne, że można na nim stać, bo jak zdejmę mu siodło, to potrzebuję nożyce, bo jak zdejmę mu siodło, to dalej mogę na nim stać. A przecież na gascie nie można stać normalnie. Więc to jest dziwne. Wiem, że to jest Happy Ghast, ale to dalej jest Ghast. I dla mnie to jest naprawdę dziwne. Ej, Stefanek, nie uciekaj, Stefanek. Stefanek, przywiążmy cię i łódkę mi gdzieś. Bo łódka, cyk i to do Stefanka. I jeszcze potrzebuję łańcuch i robimy czemu ja zatrzymam?
Pipi popa, pipa pepe. Nie, nie, nie. Nie, dobrze chyba robi. I pyk, dobra. I czemu to nie działa? Tak? O, działa, dobra. Mamy to i weźmy sobie, nie wiem, osadnika, weźmy sobie villagera i tu go postawmy. Weźmy naszego Happy Ghast, naszego przyjaciela. Podlećmy sobie. Muszę go trafić. No gdzie mi osadnik uciekł? A mamy go w łódce, właśnie. I teraz mogę mieć go w łódce. I jak widzicie, nasz Ghast założył okularki, bo jak teraz zejdę, to on ściąga te okularki. I to jest w sumie fajne. Nie wiedziałem o tej funkcji wcześniej. Dopiero teraz się o niej dowiedziałem. No. I to jest moim zdaniem bardzo fajne, ale co mi się tak tu ściemniło? Nie wiem, nieważne, ale bardzo fajna opcja to jest. No w sumie to nie jest opcja, tylko to jest po prostu takie fajne te okularki, że on tak zakłada. Bo te okularki są takie wypukłe. Wygląda trochę jak tekst na tabliczce w ogóle. Tabliczka. O, i no trochę tak wygląda w sumie. No i dobra, wypuśćmy już tego osobnika, nie umiem. Co jest? Ej! Stefanek, wracaj! Nie! Stefanek! O. No i to by było na tyle chyba, bo w sumie nie wiem co jeszcze chciałbym poruszyć w tym odcinku. To by było chyba na tyle. Jeszcze sobie tak na szybko przejrzymy katalog. Może coś nowego jest, czego nie widziałem wcześniej.
Ale wątpię to w sumie, bo w sumie nie wiem czy... No właśnie, jest bardzo dużo tych siodeł na Ghasta i w sumie czemu nie przejrzymy wszystkich? Znaczy no w sumie możemy przejrzeć w sumie. Weźmy sobie te siodła na... Dobra, zielone jeszcze i okej. I teraz nożyce. Nie, w sumie nie muszę brać chyba nożyc. Nie, jednak muszę. Okej. Wszystko ściągamy i dobra. Pyk. Pierwsza jest biała. No, ładna w sumie. Dobra. Druga będzie jasno-szara. No, może być, chociaż ta biała mi się bardziej podoba. Druga będzie szara. Git. Time set day. Taka jest szara. Teraz mamy czarną. Taka sobie. Pomarańczowa. No to wygląda jak brązowa. A, bo to jest brązowa, dobra. Czerwona. No, może być w sumie ładna. Pomarańczowa tak. Żółta, no to już widzieliście. I weźmy sobie ich więcej. Nie, to będzie narzędzia i przybory. I skończyliśmy na tej. Cyk. I dobra, mamy jasno-zielona. No w sumie git. Zielona. Gorsza niż jasno-zielona moim zdaniem. Błękitna. No, taka jasno-niebieska.
Niebieska. Git. Fioletowa. I ładna ta fioletowa moim zdaniem jest. Mamy purpurową. Chyba jeszcze ładniejsza niż fioletowa. I mamy doknesową, znaczy różową. No i okej, ale moim zdaniem chyba żółta jest najlepsza. Napiszcie, jakim waszym zdaniem, jaka najlepiej pasuje do Stefanka. Jak to się pisze? Jak to się nazywało? Uprząż. Dobra. Moim zdaniem żółta chyba najlepiej pasuje na Stefanka. No i dobra, napiszcie w komentarzu. I ja się z wami żegnam. Ja oczywiście byłem Fifik. No i dobra, nara.